jedenastego grudnia około godziny dziewiętnastej dyżurny Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie dostał zgłoszenie o dymie i zapachu spalenizny wydobywającym się z mieszkania z budynku wielorodzinnego przy ulicy Pocztowej w Bielawie.
Po czym niezwłocznie zadysponował dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej na miejsce zdarzenia oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszego zastępu, a więc Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy, zastano na miejscu patrol policji. Na klatce schodowej był wyczuwalny przez ratowników zapach spalenizny. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastępów Państwowej Straży Pożarnej kierujący działaniem ratowniczym w porozumieniu z policją podjęli decyzję o wyważeniu drzwi, aby dostać się do mieszkania celem weryfikacji, co się zdarzyło. Po otworzeniu drzwi okazało się, iż spaleniu uległ na kuchence garnek pożywieniem. W mieszkaniu było duże zadymienie. W mieszkaniu znajdował się też lokator, który został ewakuowany na zewnątrz przez ratowników ze Straży Pożarnej. Dalsze czynności związane ze zdarzeniem prowadziła na miejscu policja.
Zespół pogotowia ratunkowego przebadał lokatora mieszkania, który odmówił zabrania do szpitala. Strażacy przewietrzyli pomieszczenia i sprawdzili, czy nie ma obecności gazów niebezpiecznych.